Internet, zwłaszcza ten TikTokowy, pełny jest firm pokazujących import samochodów ze Stanów Zjednoczonych jako coś mega, mega opłacalnego i praktycznie bez wad. Natomiast my w Autodiscover pokazujemy Wam, jaka jest prawda i jakie są ryzyka z tym związane. Na przykładzie mojego najnowszego samochodu, który specjalnie kupiłem dla siebie z minimalnymi uszkodzeniami, do wymiany jedne i drugie drzwi oraz uszkodzona tylna felga, pokażę Wam uszkodzenia, jakie doszły mi w transporcie, a których likwidacja będzie kosztowała mnie najpewniej kilkanaście tysięcy złotych. Uszkodzona maska nadająca się do powtórnego lakierowania, grill, zderzak, lewy przedni błotnik, lewy tylny błotnik, delikatne obicie drzwi, no ten bok nadaje się do powtórnego lakierowania oraz tylny zderzak, nakładka być może uszkodzona jeszcze przez poprzedniego właściciela do wymiany. Dodatkowo spośród nieprzewidzianych elementów będę musiał aż osiem elementów polakierować, licząc średnio osiemset złotych za element, daje nam to dodatkowe sześć tysięcy czterysta złotych. Ale to, czego zupełnie się nie spodziewałem, zobaczyłem po przyjeździe samochodu w środku. Na czas podróży morskiej zamieszkał jakiś gryzoń. W związku z tym, że cały środek samochodu wykonany jest z naturalnej skóry nappa, żywił się skórą z mojego samochodu. Znajomy tapicer koszt naprawy tych elementów wycenił mi na cztery tysiące złotych. Tak jak zawsze powtarzamy Wam w naszych materiałach, bądźcie świadomi nieprzewidzianych kosztów, około dziesięć procent budżetu na naprawę, przewidujcie na nieprzewidziane wydatki. Jeżeli jesteście zainteresowani importem, piszcie auta z U S A małpa autodiscover kropka p l, a postaramy Wam się znaleźć egzemplarz, którego nikt w drodze nie pogryzie.